Dzień dobry, moi drodzy. Tak, to są komentarze, które notorycznie pozostawiają liliputki umysłowe, widzące siebie królami życia, władcami Polski, ustawiającymi kto jest, a kto nie jest Polakiem, bo ma akcent. To ci wszyscy, którzy rozumieją Polska dla Polaków po swojemu, po głupiemu, a nie tak jak należy, że Polska dla Polaków, gdzie Polak jest gospodarzem, a inne narodowości są tylko gośćmi i nie mają prawa w cudzym domu swoich zasad wprowadzać, z czym absolutnie się zgadzam. Jest takie rosyjskie przysłowie: Zostaw duraka Bogu молиться, on i лоб расшибет. W tłumaczeniu: zmuś głupca, by modlił się do Boga, a rozbije sobie czoło. Sens polega na tym, że nieprzemyślane i nadmierne starania mogą przynieść szkodę. Przysłowie wyśmiewa nierozsądne, gorliwe wykonywanie czegoś, kiedy człowiek, nie rozumiejąc istoty sprawy, przesadza i wyrządza szkodę sobie lub innym. Niektórzy nakręceni z tego przysłowia, modne obecnie nagonką na Ukraińców, wszędzie widzą Ukraińców i akcent ukraiński. Nie znam języka ukraińskiego, ale wiem, że nie wszyscy Ukraińcy są banderowcami i wspierają nienawistną już w Polsce Natalię Panczenko. Wręcz mają jej za złe, że przez nią i do nich stosunek Polaków się zmienił. Osobiście uważam, że ktoś celowo podsyca nienawiść Polaków do Ukraińców, aczkolwiek niektórzy swoim zachowaniem też to ułatwiają. Jednak należy pamiętać, że gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. I nie uważam, że tym trzecim są Rosjanie. Do wiadomości tych mądrych inaczej, które zamiast do treści nagrania odnoszą się do mojego akcentu. Swój komentarz zostawiacie ostatni raz na moim kanale, ponieważ od razu dostajecie bana i komentarz znika wraz ze swoim autorem. Niektórzy wołają: zamiast sprowadzać do Polski Ukraińców, pomóżcie lepiej Polakom wrócić do Polski. Cóż, piękne. I wiecie co? Wiele z radością przyjechało do macierzy, ale wiele też wróciło tam, skąd przybyli, właśnie z powodu, który opisałam wyżej. Zresztą posłuchajcie sami.
Jeśli słyszysz mój akcent, to nie znaczy, że nie jestem stąd. To echo historii. I niestety nie każdy Polak pamięta i wie o tym. Więc zaobserwuj, zostaw lajka i podziel się z przyjaciółmi. Motywuje mnie to do dalszych działań. To był wyrok śmierci, a nie transport za darmo. Moja babcia w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku była wysłana z terenu sowieckiej Ukrainy do Kazachstanu. Tylko dlatego, że była Polką. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Polaków i Niemców pakowano do wagonów, wywożono tysiące kilometrów od domu. Moja babcia była jedną z nich. I to nie była przeprowadzka. To była kara za to, kim byli. Za język, za nazwisko, narodowość, religię. I dzisiaj, kiedy prowadzę ten TikTok i mówię po polsku z tym akcentem wschodnim, słyszę takie coś, że nie jestem Polką. Jejku, to co ona uważa się za Polka, za Polką. No, uważam, uważam. I proszę trochę szacunku w tych social mediach. Bo pamiętajcie, że po tej stronie ekranu też siedzi człowiek, nie? I też czuje, czyta, przeżywa, bierze do siebie, więc szacunek. Nieważne, w realnym życiu czy w internecie.
Polacy mieszkający na wschodzie, urodzeni na wschodzie, będą mieli akcent wschodni. Z różnych przyczyn są na wschodzie. Albo tam wola losu i ówczesnej polityki wywieziono ich przodków, albo znaleźli się na wschodzie w wyniku przesunięcia granic Rzeczypospolitej. Ale wszyscy oni kochają Polskę, czczą jej tradycje i przekazują kolejnym pokoleniom. Są dumni ze swojego polskiego pochodzenia. Są bardziej polscy od niejednego Polaka urodzonego w Polsce. Nic prócz swej miłości i oddania Polsce nie mogą jej dać, ale jest Polonia Zachodnia, Polacy na obczyźnie, którzy również śnią o Polsce, o jej pomyślności, dobrobycie i kochają ojczyznę całym swoim polskim serduszkiem. I oto jeden z przykładów z ostatnich dni.
For første gang så går en polsk president i denne marsjen.
Ganske sterkt signal, er det ikke det?
Det er et veldig sterkt signal, og det er et signal om at Karol Nawrocki, som han heter, ønsker å bygge bro mellom de ulike partiene ytterst på høyrefløyen i polsk politikk.
Afera w N R K. I dlaczego Polonia w Norwegii zakipiała? Słuchajcie, muszę wam o czymś opowiedzieć. Taką historię, która niedawno wybuchła tutaj w Norwegii. I to tak porządnie. Po porannym programie N R K, czyli norweskiej telewizji publicznej, coś takiego jak T V P w Polsce, tylko z większym zaufaniem społecznym, pojawił się materiał o Marszu Niepodległości w Warszawie. I nagle na ekranie wyskakuje pasek z napisem: Nazistowskie marsze w Polsce. Tak, serio. Wyobraźcie sobie, jak to wygląda z perspektywy przeciętnego Norwega, który o Polsce wie tyle co nic. Włącza telewizję i myśli, aha, w Polsce na święto niepodległości chodzą naziści. No więc Polonia tutaj, w Norwegii, zagotowała się w sekundę. Zaczęły iść skargi, maile, oficjalne zgłoszenia do Rady Programowej. Były reakcje portali polonijnych, były reakcje ambasady. Ale co najważniejsze, masowo odzywali się zwykli Polacy, tacy jak my. I wiecie, co to zadziałało. N R K po kilku dniach presji musiało oficjalnie odnieść się do sprawy. Szef działu newsów przyznał, że to był błąd. Napisał jasno, użycie słów nazimarches było nieuzasadnione i N R K przeprasza za ten błąd. To nie jest stanowisko N R K wobec Polski. Rozumiemy, że to mogło być raniące. I powiem wam jedno. To była jedna z tych sytuacji, kiedy Polonia naprawdę pokazała siłę, bo czasem ludziom się wydaje, że jesteśmy tu w Norwegii rozproszeni, zajęci swoimi sprawami, a prawda jest taka, że kiedy trzeba, potrafimy być solidarni jak cholera. I cała ta historia uczy jednego. Jeśli pozwalasz, żeby ktoś cię przedstawiał nieprawdziwie, to następny raz będzie tylko gorzej. A jeśli reagujesz, nawet mailami, nawet jednym komentarzem, to jesteś w stanie zatrzymać coś, co idzie w bardzo złą stronę. I dlatego chciałam o tym opowiedzieć, bo niezależnie od tego, gdzie dziś mieszkamy, nasze dobre imię to nie jest coś, na co można pozwolić wjeżdżać byle paskiem w telewizji. Polacy w Norwegii mają głos i jak się okazuje, potrafią go użyć.
Stowarzyszenie Kamrackie Grunwald z Norwegii osiemnastego listopada skierowało do redakcji N R K pismo o treści. Sprawa dotyczy reportażu z dnia dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w programie Nyhetsmorgen. Z uwagi na to, że wasza stacja telewizyjna N R K wyemitowała reportaż w dniu dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym to zostały przekazane nieprawdziwe wiadomości na temat Święta Niepodległości w Polsce. Emitując ten program, pokazujecie wasz brak podstawowej wiedzy historycznej na temat mojej ojczyzny, Polski. W obronie naszych ojców i dziadków, którzy przelewali krew na frontach całego świata w walce z faszyzmem, nie możemy przejść obojętnie wobec tych obelżywych, obraźliwych słów, których byliśmy świadkami.
Z przykrością stwierdzam, że nie potrafimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy był to celowy przekaz, czy też słaba prasa dziennikarska. Wiemy o przeprosinach, które pojawiły się dnia następnego, jednak fakt ten nie pomaga sprawie, a raczej skłania nas do kolejnych pytań. Zwracam uwagę na szaloną dysproporcję w przekazie, kierując się zasadą, że trzy miliony obejrzało, a tysiąc przeczytało wiadomość, co czyni tę sprawę bardzo niesprawiedliwą nie tylko wśród norweskiej publiki, ale i polskiej. Przypominam również, żeby odświeżyć fakty historyczne, że Polska jako jedyna w czasie wojennym nie kolaborowała z faszystkimi Niemcami, a jakiekolwiek próby orzekane były przez sąd wojenny i karane śmiercią przez oddziały Armii Krajowej A K. Proszę o ustosunkowanie się do pisma i proszę o jednoznaczne zajęcie stanowiska i rychłą odpowiedź. Otrzymuję do wiadomości N R K, Ambasada Rzeczypospolitej w Oslo, Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, Międzynarodowe Stowarzyszenie Dziennikarzy, Federacja Polonii Kamrackiej, Federacja Kobiet Życie, Chorągiew Polonii Kamrackiej. I kolejne oświadczenie od Polonii i Chorągwi Polonii Kamrackiej. Oświadczenie w związku z nieprawdziwym przedstawieniem Polski oraz prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w kontekście obchodów państwowych, reportaż programu Nyhetsmorgen z dnia dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z głębokim oburzeniem odnosimy się do materiału wyemitowanego w norweskim programie informacyjnym Nyhetsmorgen w dniu dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym w sposób nieprawdziwy i jednostronny zaprezentowano zarówno Polskę, jak i Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Odnosił się on do polskiego wydarzenia, które miało miejsce jedenastego listopada, w Dniu Niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, upamiętniającym odzyskanie suwerenności państwowej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku po stu dwudziestu trzech latach niewoli, zaborów i politycznego rozbioru dokonanych przez Rosję, Niemcy oraz Austro-Węgry. Reportaż ten godzi w historyczną prawdę, narusza dobre imię narodu polskiego oraz stanowi rażące naruszenie podstawowych standardów rzetelności dziennikarskiej.
Fałszywe sugestie o rzekomych nazistowskich marszach w Polsce są nie tylko bezpodstawne, ale stanowią świadome przekłamanie historii i próby przeniesienia odpowiedzialności za zbrodnie popełnione przez Trzecią Rzeszę na naród polski. Naród, który był jedną z pierwszych i największych ofiar niemieckiej agresji w trakcie drugiej wojny światowej. Święto Niepodległości obchodzone jedenastego listopada nie ma żadnego historycznego ani ideologicznego związku z nazizmem, ani z jakimkolwiek formami skrajnej ideologii. Jego geneza sięga tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i symbolizuje wyłącznie triumf wolności nad zniewoleniem. Jako Polonia zamieszkująca poza granicami naszej ojczyzny, stanowczo sprzeciwiamy się takim insynuacjom i wyrażamy brak zgody na oczernianie nas, Polaków, którzy przez wieki doznawali wielu krzywd, represji i prześladowań, a mimo to konsekwentnie stawali po stronie wolności, demokracji i poszanowania godności ludzkiej. Do dnia dzisiejszego wiele z tych krzywd nie zostało w żaden sposób zadośćuczynionych, ani moralnie, ani materialnie. W świetle powyższego szczególnie oburzający jest fakt, że oskarżenie o rzekomy nazizm zostały skierowane w stronę urzędującego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Karola Nawrockiego, który swoją obecnością podczas uroczystości reprezentował cały naród polski. Tego rodzaju insynuacje są nie tylko bezpodstawne, ale stanowią jawny akt zniesławienia głowy państwa, co może stanowić podstawę do wszczęcia postępowania karnego z tytułu pomówienia. Zwracamy uwagę, że tego rodzaju oskarżenia godzą nie tylko w urząd prezydenta, ale również w cały naród polski i jego godność. Równocześnie wyrażamy oczekiwanie, iż stosowne instytucje oraz media odpowiedzialne za propagowanie tych nieprawdziwych informacji wystosują publiczne przeprosiny wobec Polski, jej obywateli i urzędującego prezydenta. Naród polski zasługuje na szacunek zarówno za swój historyczny wkład w walkę z totalitaryzmem, jak i za niezmienne przywiązanie do wartości wolności, godności i suwerenności. Pozdrawiam myślących.